Zawsze miło z Wartą wygrać i zespół z świetną tradycją oczywiście i dobrą tradycją szkolenia młodzieży. Red Box gra różnie tutaj w tej lidze, raz wygrywa, raz przegrywa, ale jakby okiem trenera tutaj pewnie ten okres zimowy na coś innego przeznaczacie, na obserwacje, tak, na ćwiczenia, na doszlifowanie, zbieranie doświadczenia.
Obserwujemy, tak, obserwujemy, cały czas zbieramy. Fakt, że minimalna różnica w naszych treningach, ponieważ trenujemy na boisku pod balonem. To boisko jest jednak troszeczkę węższe, inna nawierzchnia, inne boisko i no tutaj chłopcy widać, ci co lepsi już piłkarsko są zaawansowani, już się bardziej się przystosowują, ale ci słabsi troszkę, to już widać dużą różnicę w poruszaniu się i brakuje im już troszkę, jest szerzej, już troszeczkę się gubią, zawężają sobie tak jak tam, gdzie trenujemy.
Kompletna inna nawierzchnia też. Mają kłopoty.
No ale jest okres zimowy, za chwilę się skończy, wyjdziemy na boisko, zaczniemy grać teraz na dużym boisku, myślę, że już będzie inaczej. No ale na pewno jest, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to dla nas troszeczkę utrudnieniem, szczególnie dla tych chłopców młodych, boisko.
No ale wszyscy grają w tym wieku na hali, tak? No muszę.
Grają, hala, tylko mówię, jest różnica w wielkości. Ci, co trenują na tej większej hali, też są inaczej już przystosowani, szersze boisko. A tutaj ci nasi jednak chłopcy na tym węższym boisku troszeczkę jednak dla nich jest to widać duża zmiana i sprawia to im lekki problem.
I to widać.
I to widać. Ale mówię, no wygraliśmy na razie dwa mecze chyba, z tego co pamiętam. Oba chyba nawet z Wartą drugą. Ale wiadomo, tutaj w tym wieku uważam, że wynik nie jest najważniejszy. Oni niech się uczą spokojnie.
Jasne.
Pojadą niedługo na obóz tutaj, więc myślę, że też tam sobie tam będą cały tydzień razem. Bardziej się zawiąże to jeszcze przyjaźń między nimi, potrenują więcej, więc na pewno to jakiś efekt przyniesie. Na pewno musi to przynieść efekt, inaczej sobie nie wyobrażamy tutaj z trenerem Konradem.
Gra pan taką, że tak powiem, żelazną jedenastką, czy jednak pewna rotacja w składzie jest? Bo te twarze ja już je obserwuję któryś miesiąc, czy sezon nawet i już jakby się krystalizuje taka kadra, tego rocznika przynajmniej.
Kadra, tylko cały czas na pewno brakuje nam. Jeżeli wyjdziemy na duże boisko, to może być problem, bo jednak więcej tych chłopców chyba było. Teraz troszeczkę, wiadomo, teraz okres taki chorobowy, można <laughs> powiedzieć. No i jednak troszeczkę trzeba łatać te dziury, no bo jednak brakuje, na pewno brakuje. Jak wyjdziemy na duże boisko grać, że będzie 8 w polu plus bramkarz, to wtedy może się stać w naszej drużynie problem na pewno. Na stale mamy.
Ale bramkarz dzisiaj całkiem nieźle.
No bramkarz na pewno, już jak ostatnio mówiłem, jest naszą mocną stroną, chociaż uważam, że mógł lepiej nawet się zachowywać w
Każdy ma ten margines
kilku momentach, że troszeczkę dzisiaj był taki, jak to po piłkarsku mówiąc, elektryczny, tak jest, mógł spokojnie się zachować, no ale to są młodzi chłopcy, cały czas się uczą, wiemy o tym dobrze, więc
zbyt elektryczny. Oni pracują rzeczywiście tylko nad techniką, taktyką, czy jednak gdzieś tam te akumulatory też ładują zimą, czy dopiero w Gdańsku naładują, czy
oni minimalnie. W Gdańsku nie przypuszczam też, żeby to wiadomo, że to się troszeczkę inna specyfika obozu będzie niż dorosłych, seniorów czy juniorów, wiesz, ale te sił myślę, że tym chłopcom nie brakuje, oni są energetyczni, nieraz za dużo trzeba ich tonować, ale dużo, bardzo dużo pracujemy nad techniką na tej sali.
Sił nie brakuje.
No, myślę, że niedługo to jakoś jeszcze większe efekty przyniesie, no bo wiadomo, niektóry się rodzi już z tym, że łatwiej mu to przyswaja elementy techniczne, a wielu jednak cały czas uczy się, uczy i będzie się...
Czyli przyjmij, podaj albo strzel.
Przynajmniej tak, no mówię, na strzałem też dużo pracujemy, tylko wiadomo, tu też jest inaczej, tam mamy małe bramki, bramkarzowi łatwiej się broni, tutaj wychodząc też może już się na pewno Bartek inaczej czuje w tej większej bramce, ale on akurat, jak powiedzieliśmy, jest bardzo mocnym naszym punktem, więc sobie z tym swobodnie poradzi.
Ktoś wygrał ten okres zimowy, ktoś się pojawił nowy, czy nikt pana nie zaskoczył? Taki, kto się nagle objawił. Czasami tak mówi się, ktoś wygrał okres przygotowawczy z nieznanych piłkarzy.
Tak, nie, na pewno tutaj Kamil, który dzisiaj grał, mało meczy grał, bo tam też nie zawsze mógł. Fakt, że może też trenować raz w tygodniu tylko, ale jest to na pewno duży, duży postęp zrobił. Jest też chłopiec, który może tutaj na tle tej drużyny w turnieju jeszcze by odbiegał od reszty, ale na tle naszej drużyny Antek zrobił na pewno znaczny postęp i jeżeli tak będzie, widać, że jest to chłopiec taki ambitny, który chce się uczyć, chce słuchać, nie ma żadnych problemów z nim. Myślę, że będzie tak dalej się rozwijał, to będzie na pewno wzmocnieniem naszej drużyny.